Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Gabriela, ale znacie mnie jako Fjordlana tutaj na YouTubie, Instagramie oraz na Facebooku. I dzisiaj, w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym krótkim tutorialu chciałabym Wam pokazać takie oto urocze woreczki na cuksy, czy na jakieś tam niespodzianki, takie właśnie marcheweczkę. Marcheweczka zrobiona z włóczki bawełnianej. Mam nadzieję, że będzie to idealny taki mały dodatek jako może ozdoba albo jako od zajączka. Także zaczynamy. I tak, pierwszy przede wszystkim włóczka. Ja mam taką piękną włóczkę w takim bardzo marchewkowym kolorze. Oczywiście 100% bawełna. W 50 gramach mam 100 metrów i druga w kolorze zielonym na te nasze wykończenie listków. Oczywiście możecie użyć także grubszej, wtedy marchewka wyjdzie troszeczkę większa. I jeśli ja tu akurat używam włóczkę Cotton Medi z norweskiej firmy Trysil, ale na przykład mam tutaj akurat identyczną włóczkę również w takim pięknym kolorze pomarańczowym, włóczkę Muskat. I tutaj jeśli byście szukali, to jest to akurat kolor 51 w takim równie marchewkowym kolorze. Do tego oczywiście będzie nam potrzebne szydełko. W zalecanych jest tutaj szydełko numer 4, ale ja bym chciała właśnie, żeby te dziurki nie były za duże, dlatego używam szydełka numer 3. Nożyczki, igła do chowania nitek. No i myślę, że zaczynamy. Oczywiście najgorszą częścią najczęściej jest wyciągnięcie tutaj środeczka z tej naszej włóczki, ale to prawdopodobnie zacznę po prostu z zewnątrz. O, tutaj mam końcówkę, zielony na razie odkładam i zaczynamy od magicznego kółeczka, czyli końcówkę naszej włóczki trzymam w palcach, owijam wokół palca, oczywiście nie za mocno, dość luźno i mam tutaj taki X. Szydełko wkładam pod pierwszą nitkę, sięgając tą drugą. I w ten sposób utworzyło mi się te magiczne kółeczko. Pamiętajmy, że tutaj, żeby nam ta końcówka nie uciekła. Robimy pierwsze dwa oczka łańcuszka, które nie liczą się jako nasze słupki. Następnie wykonujemy 8 słupków. Nawijamy, przekładamy przez magiczne kółeczko, sięgamy tą nitkę przez 2 i przez 2. I ponownie nabieramy, aż będziemy mieli 8 słupków.
Mamy już 8 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus początkowe 2 oczka łańcuszka. Teraz zaciągamy delikatnie tą naszą końcówkę, zamykając nasze okrążenie. I w pierwszy słupek robimy oczko ścisłe, czyli przez obydwie pętelki łapiemy naszą nitkę i przeciągamy przez wszystkie. W ten sposób mamy zamknięte nasze kółeczko. I teraz ja lubię sobie po prostu schować od razu tą końcówkę, żeby po prostu nam nie przeszkadzała w reszcie naszego woreczka, czyli pod kilka nitek zabezpieczam, przeciągając igłą przez kilka oczków, może jeszcze raz. W ten sposób, oczywiście na lewej stronie naszej robótki. I tutaj nożyczkami ucinam. Wywijam z powrotem na prawą stronę, wkładam moje szydełko i ponownie pierwsze dwa oczka łańcuszka, które nie są liczone jako oczko, jako słupek. I w tym samym miejscu tutaj robimy jeden słupek. W kolejnym oczku będą dwa słupki. Raz i dwa. Czyli jeden i podwójny. I w tym miejscu będzie podobnie. Jeden słupek, dwa słupki w jednym. I tak w sumie musimy mieć cztery takie sekwencje, czyli pojedyncze i dwa słupki w jedno oczko. I tutaj ponownie pierwszy jest pojedynczy i dwa słupki w jedno oczko. I dwa. W ostatnim. Doszliśmy tutaj do początku i nie w te dwa oczka łańcuszka, tylko w pierwszy słupek przez obydwie pętelki tutaj Oczko ścisłe. Zakończyliśmy nasze okrążenie numer 2. Znowu dwa oczka łańcuszka, które się nie liczą. I w to samo miejsce, czyli w pierwszy słupek pojedynczy w poprzednim rzędzie, robimy nasz słupek. Podwójne oczka w pierwszym będzie pojedynczy słupek i dwa w jedno oczko. Czyli teraz mamy dwa pojedyncze i dwa w jednym. Tak jak widzicie, tutaj poszerzamy dalej naszą marcheweczkę. Czyli dwa oczka pojedyncze i dwa razem w jednym oczku. I ponownie tak w sumie 4 razy. I ostatnie w moim przypadku dwa pojedyncze, czyli po jednym w dwóch następnych i w trzecim będzie podwójne, czyli dwa w trzecim. I ponownie tutaj pierwszy nasz słupek przez obie pętelki, oczko ścisłe. I już powoli nam się zaczyna pokazywać ta nasza marcheweczka, jak widzicie. Więc ponownie dwa oczka i tym razem trzy słupki w kolejnych trzech oczkach. I w czwartym oczku będzie nasze oczko podwójne. I jeśli zobaczycie rząd poniżej, to jest w tym drugim oczku podwójnym zawsze będzie podwójne.
Ponownie 3 i w czwartym oczku 2 słupki. I ponownie 4 razy ten sam schemat. I tak naprawdę moglibyśmy powiększać tą naszą marchewkę jeszcze jakimś kawałek, jeśli byście chcieli uzyskać ten woreczek troszeczkę większy niż mój. Mój ma natomiast około 10 cm. Raz, dwa, trzy i w czwartym będzie podwójne. I ponownie oczko ścisłe. Także już rośnie nam ta nasza marcheweczka. I jeśli kontynuujemy nasze powiększanie jeszcze z 2 razy, czyli teraz 4 słupki pojedyncze i w piątym oczku 2 słupki razem. I w sumie tak powtarzamy 4 razy, czyli 4 pojedyncze i 2 razem. I tutaj ja już mam dookoła całość. Ponownie oczko ścisłe do pierwszego słupka. I teraz będzie mój ostatni rząd powiększania. 2 oczka łańcuszka, w sumie 5 pojedynczych słupków i piąty. I w szóstym nasze 2 razem. Jeden słupek i drugi słupek. I ponownie powtarzamy w sumie 4 razy. Czyli 5 pojedynczych, piąty i w szóstym dwa słupki razem.
Już zaczyna fajnie widać tą naszą marcheweczkę. I 5. To mamy ponownych 5 pojedynczych. I w nasze ostatnie oczko, jeszcze piąte, w ostatnie oczko dwa słupki. I ponownie oczko ścisłe do pierwszego słupka. Tak jak mówiłam, ja zakończę w tym miejscu moje powiększanie, ale jeśli byście chcieli jeszcze większą tą marcheweczkę, no to podobnie tak jak teraz tym schematem idąc, dwa oczka łańcuszka i robimy 6, 2 w jednym oczku, kolejne 7, 2 w jednym oczku, 8, 2 w jednym oczku, aż będziemy mieć tą wielkość, która by nam odpowiadała, czyli tutaj tą szerokość. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka i robimy naszą wysokość marchewki, czyli dookoła oczkami, czyli pojedyncze słupki. W każdym oczku po jednym słupku. I tak idziemy dookoła całej naszej marcheweczki. Każdym jednym pojedynczo. I teraz tak naprawdę my możemy zdecydować, jaka duża, czyli jaka wysoka ma być ta nasza marchewka właśnie poprzez ilość tych naszych rzędów. Tutaj postaram się Wam jeszcze pokazać. Dojdę do samego końca, dookoła całej tej mojej marcheweczki. Słupki, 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 pojedyncze w każdym oczku, aż dojdziemy do końca naszej marcheweczki, do końca okrążenia.
O tak. I oczko ścisłe do pierwszego. I teraz po prostu dalej kontynuujemy, aż będziemy mieli tą naszą wysokość. Ja oczywiście nie będę Wam wszystkiego to pokazywać, ale powiem Wam, że ja w sumie zrobiłam 5 takich właśnie rzędów pojedynczych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, przepraszam, 6. 6 rzędów pojedynczych. I w tym momencie możecie zapauzować i włączyć ponownie, jak już będziecie z tą waszą marcheweczką w tym miejscu. Więc jak widzimy się ponownie, no to tutaj w tym miejscu zakończamy tą naszą pomarańczową nitkę, więc po prostu przeciągam i dosłownie krótką końcóweczkę tutaj obcinam. W tym momencie część marchewkowa jest już gotowa. W takim razie bierzemy nasz kolor zielony i tutaj w to samo oczko przekładamy naszą zieloną nitkę. Łapię obydwie końcówki tutaj z przodu, żeby pamiętać, i od razu sobie po prostu wrobię w moją marcheweczkę. Robię teraz 4 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I tym razem one mi się liczą jako pierwszy nawijany słupek. Nawijany słupek, czyli 2 razy nawijam na moje szydełko, przekładam w tym samym miejscu, ponieważ w każdym oczku będziemy teraz robić po 2 nawijane. Więc w tym samym miejscu, aby mieć drugi, przekładam nitkę i mam teraz 4 oczka. Najpierw przekładam przez 2, 3 oczka, przez 2, 2 oczka i przez 2. I tak kontynuujemy całość dookoła w każdym tym słupku z poprzedniego rzędu robimy po 2 słupki nawijane, czyli nawijamy 2 razy, przeciągamy nitkę, mając 4 pętelki, przez 2, przez 2 i przez 2. W to samo miejsce, ponieważ to będzie nasz drugi nawijany słupek. I jak widzicie, jednocześnie przytrzymuję sobie, żeby przerabiać tutaj te moje końcóweczki, dzięki czemu nie będę musiała ich dodatkowo chować. I tak całość będziemy robić dookoła tej naszej marcheweczki. Takie słupki nawijane.
W ten oto sposób. To będą te nasze listeczki. Także spotkamy się, jak już będziemy mieć całą marchewkę dookoła w tych słupkach nawijanych, po dwa w każdym słupku z poprzedniego rzędu. Mam już wszystkie słupki nawijane podwójnie w koło całej naszej marchewki i tutaj do wierzchołka tego słupka oczkiem ścisłym. Jeśli byście bardzo powiększali tą marchewkę, to ja bym dodała jeszcze jeden rząd, ale w mojej marchewce jest, jeśli robicie taką jak moja, to zdecydowanie wystarczy, więc zakończamy. Zostawiamy krótki koniec, który następnie schowamy przy pomocy igły. Gdzieś tutaj po prostu w środek naszej robótki. Ja najpierw sobie przekładam igłę w ten sposób, a później tą końcówkę przez nasze oczko igły dziewiarskiej. O, i przeciągam, naciągam i praktycznie tutaj nawet nie muszę za dużo ucinać. I ostatnim elementem całej naszej marcheweczki będzie sznurek. Sznurek oczywiście wykonujemy oczkami łańcuszka. W ten sposób pętelkę i przeciągamy. I nabieramy oczka. Oczywiście nie musimy tego dokładnie liczyć, ile nam oczek łańcuszka wyjdzie. Najważniejsze tylko jest, aby ten nasz sznureczek był około 3 razy większy jak ta nasza marcheweczka, czyli tutaj trochę tych oczek porobię, aby Wam zaraz pokazać, jak najlepiej sobie przymierzyć idealną długość tego sznurka, którym właśnie będziemy zamykać tą naszą marchewkową saszetkę na słodycze. Zrobię tutaj jeszcze kilka oczek łańcuszka. Na razie mam takiej długości, przymierzę sobie. Najlepiej na płasko sobie przymierzyć. No teraz mam, powiedzmy, jak przełożę, to tutaj za dużo mi nie zostało, więc muszę zrobić troszkę jeszcze tych oczek łańcuszka, aby te końcówki były łatwiejsze do zawiązania. Zrobimy jeszcze kilka.
O, dajmy na to tyle. I widzicie, tutaj już spokojnie myślę, taka długość starczy, więc wyciągam, przecinam i tu nasz sznurek jest gotowy. Zostało go tylko jeszcze wprowadzić. Ja staram się, żeby zawiązywanie nie było tutaj na tym naszym początku rzędów, tylko właśnie po przeciwnej stronie. Także zaczynam tutaj i pomiędzy tymi oczkami, jak widzicie, tu gdzie wbijałam się naszymi słupkami nawijanymi i nie w co każde, a w co drugie. Tak mniej więcej dookoła przechodzę całości, pamiętając oczywiście o przekładaniu tego naszego sznurka przez oczko igły. Nie zawsze jest to... O, tu przeciągam kawałek i ponownie. To pomijam, wbijam tutaj, tutaj i tak mniej więcej dookoła. Przytrzymuję tą moją igłę, przeciągam i aż dojdę do naszego początku. Oczywiście tutaj zostawiam taką małą przerwę. Tu przeciągnę i w miarę tutaj te nasze nitki by trzeba było wyrównać, czyli teraz pociągniemy trochę tą z początku, ponieważ jest dłuższa. O, i w ten sposób mamy naszą marcheweczkę. Zaciągamy, zawiązujemy. Oczywiście pierwotnie jeszcze uzupełniając naszą marcheweczkę jakimiś słodyczami. Także dajcie znać, jak podobał Wam się ten tutorial, czy też stworzycie takie marcheweczki, może w troszkę większym wydaniu, aby schować więcej słodyczy. Myślę, że to fajny dodatek do takiej wielkanocnej zabawy, jak w chowanie jajek. Tutaj myślę, że idealnie zmieści się akurat jajko czekoladowe, więc będzie to fajny akcent, a dodatkowo może służyć nam jako ozdoba. Także miło mi, że byliście tutaj ze mną. Dajcie znać, jak wyszły Wam Wasze marcheweczki i oczywiście fajnie byłoby, jeśli zostawilibyście kciuk w górę oraz komentarz pod tym filmem, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej podobnych tutoriali na moim kanale. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Wesołych świąt!